I zrobiło się naprawdę kolorowo. Witamy na naszym kanale Piątek po południu. Jesiennie, kolorowo, ale często i rzeźko oraz chłodno. My jednak bardzo lubimy tę porę roku i żeby jak najwięcej z niej skorzystać i nie dać się jesiennym chłodom, wieczorami pieczemy i gotujemy, tak aby na weekend jedzenie było gotowe do zabrania, na wycieczkę albo na jakiś dłuższy spacer. To pozwala nam szybciej zorganizować się z dziećmi i więcej czasu spędzić na zewnątrz. Dzięki temu lepiej wykorzystujemy wolne dni, łapiemy promienie słoneczne, podziwiamy zmieniającą się wokół przyrodę oraz poznajemy więcej nowych miejsc. A jak zgłodniejemy, możemy zrobić fantastyczny piknik z ciepłym jedzeniem i gorącą herbatą. Uwielbiamy też robić naszą jesienno-zimową herbatę. Zobaczcie jaką! Potrzebujemy do tego pomarańczy, którą tniemy na plastry, plastry jeszcze na połowę, tak aby jak najwięcej soku dostało się do naparu. Kroimy imbir w plasterki i wszystko musimy wrzucić do kubka albo do słoika. Wrzucamy rozmaryn, wrzucamy imbir, wyciskamy sok z cytryny, dodajemy goździki, my jeszcze dodajemy suszone owoce e, rokitnika oraz e, owoce goi, ale mogą być to rodzynki albo żurawina. Jak kto woli. Wszystko trzeba zalać wrzątkiem, doprawić cynamonem, kardamonem albo odrobiną gałki muszkatołowej i delikatnie wymieszać. Napar jest naprawdę rozgrzewający i w naszej ocenie prosty i pyszny. Teraz zabawki na bok i chwila wytchnienia. <laughs> Chcemy razem pooglądać zdjęcia naszych znajomych, z którymi mamy nadzieję kiedyś wybrać się na wspólne grzybobranie. Część zdjęć widzieliście już na początku tego filmu, a teraz przy pysznych ciastkach i naszej rozgrzewającej herbacie zapraszamy Was do wspólnego oglądania. Pa, pa!